10 lutego w auli wykładowej Uniwersytetu Ekonomicznego odbyła się międzynarodowa konferencja poświęcona problemowi przedsiębiorczości młodych ludzi. Wśród zaproszonych gości znaleźli się przedstawiciele m.in. Egiptu, Palestyny, Jordanii, Portugalii i Wielkiej Brytanii.
Pomysł narodził się w lipcu w Bułgarii, bo ja z częścią tych osób, które tutaj miałam okazję zaprosić, spotkałam się w Bułgarii na seminarium budującym partnerstwa, które było organizowane przez Salto Euromed i tam wspólnie ustaliliśmy, że taki pomysł, temat przedsiębiorczości młodzieży jest dla nas interesujący. Więc my się zaczęliśmy zastanawiać, jak sprawiać, żeby ludziom z jednej strony migrowało się łatwiej do nowego miejsca, gdzie chcą żyć, a z drugiej, żeby nie musieli tego robić, czyli żeby mogli u siebie zaspokajać wszystkie swoje potrzeby. I stwierdziliśmy, że takim kluczem jest przedsiębiorczość, postawa przedsiębiorcza, możliwość zakładania swoich firm, no, zarabiania pieniędzy generalnie.
Ciekawym aspektem konferencji było priorytetowe potraktowanie przez organizatorów sytuacji gospodarczej młodzieży z krajów Bliskiego Wschodu. Region ten w ostatnich latach stał się terenem dynamicznych zmian gospodarczo-społecznych, co znalazło odzwierciedlenie w konferencyjnych materiałach. Multimedialna prezentacja delegatów z Palestyny zawierała poruszające zdjęcia przedstawiające trudne realia codziennego życia w centrum konfliktu izraelsko-arabskiego. Z kolei przedstawicielki Egiptu zaprezentowały ujęcia z walk ulicznych nakręcone podczas zeszłorocznej rewolucji w tym państwie. Obecność gości z różnych części świata, reprezentujących różne kultury, pomogła zgromadzonym na auli uczestnikom konferencji zorientować się, na czym polegają różnice w zakładaniu firmy w Europie i na Bliskim Wschodzie. Istotnym tematem były również przeszkody, które w poszczególnych krajach napotykają młodzi ludzie pragnący uruchomić własny biznes.
There is a lot of difficulties in Jordan or in the Middle East in general.
Na Bliskim Wschodzie czy na przykład w Jordanii istnieje wiele trudności związanych z założeniem własnego biznesu.
If you can start small business, it's really will be hard for you because there is a lot of competitions in there, and there is a lot of difficulties because you need to make a lot of paper, and it's not easy really.
Jeżeli chcielibyście założyć tam niewielką firmę, to naprawdę będzie dla was trudne. Przede wszystkim dlatego, że jest tam spora konkurencja oraz dlatego, że wiąże się z tym wiele opłat.
When you said a lot of paper, it's not easy in Middle East to prepare all the paper, and sometimes you stuck with your cultural. You couldn't make anything.
Wpływ na to mają także czynniki kulturowe, na przykład gdy nie godzi się na to twoja rodzina.
It's your family, they doesn't accept it or they doesn't like it.
Jeżeli ona kieruje się w życiu pewnymi zasadami, ty też musisz ich przestrzegać.
So you have to be in the family rules. All the time you have to keep these rules in your mind. In Europe you can invest in anything you want.
W Europie możesz zainwestować w co tylko zechcesz, to nie ma znaczenia.
It doesn't matter. Most of the people, they would like to go to university and they have the certificate, which is doctor or engineer or something like that.
Problem większości ludzi w Jordanii polega na tym, że wolą oni skończyć uczelnie wyższe i uzyskać stopień doktora czy inżyniera, a nie zakładać własną firmę.
So they doesn't think of Business too much.
I believe the help of the government is one of the main concerns, because in Egypt, unfortunately, the regulations and taxes are so high and like create like stumbling block for the people, for the entrepreneurs to start their own business.
Wierzę, że najważniejszą różnicą jest tutejsze wsparcie rządu. Niestety w Egipcie regulacje i podatki są tak wysokie, że stanowią sporą przeszkodę w zakładaniu firmy.
Also because like people would prefer like to be just to have a secure job and to have a pension at the end, like so when they get old, it's like fine, they have more secure place and money, and they can raise the children, and you know.
Ponadto większość ludzi woli raczej zdobyć stabilną pracę i dostawać pensję. Mogą wtedy liczyć na pewne pieniądze i zdecydować się na dzieci.
But still, also with the culture of the community, how Egyptians see entrepreneurs as something that they can do, like they usually prefer the people going to work in like prestigious companies in a better position, higher salaries, and how that of their self-confidence like become higher.
Znaczenie ma także sposób, w jaki społeczeństwo egipskie postrzega bycie przedsiębiorcą. Bardziej prestiżowe jest zdobycie pracy w firmie na dobrym stanowisku i z wyższą pensją. Na przedsiębiorców patrzy się z dystansem, bo taka forma działalności nie jest według Egipcjan gwarancją dobrych zarobków.
Where the self-made man is usually like, oh, like, okay, you are, yeah, it's good for you, but most probably you are not really getting paid well, or like having a good salary or something.
Na jakich zatem profilach działalności skupia się młodzież z Bliskiego Wschodu, która mimo wszystko decyduje się na indywidualną przedsiębiorczość?
Most of them, they start with the service company, which is you give service.
Większość otwiera firmy związane z usługami, a to dlatego, że nie wiąże się to z dużymi kosztami.
That means you doesn't need a lot of money to expand your equipment and build something.
Nie potrzebują drogiego sprzętu, siedziby czy wykwalifikowanych pracowników.
So you just rent a small office and you give service.
Minimalizujesz koszty i sprzedajesz usługę. Może to być na przykład sprzątanie czy usługi związane ze sportem.
Sometimes like a cleaning service, sometimes like a sports service, which is I have a company for sports service.
Ja na przykład posiadam firmę wiążącą sport z nauką.
I give an non-formal education through sport.
Nie jest to aż tak trudne i nie kosztuje aż tak dużo.
It's not that hard to create it.
Wynajmuję tylko biuro i zatrudniam kilka osób.
It doesn't cost you that much money because you just need to rent office, some small stuff.
Nie potrzebuję do tego wielkich nakładów pieniężnych ani sprzętu potrzebnego na przykład przy prowadzeniu firmy budowlanej.
But you don't need to pay for equipment. Like if you want to work in constructions section or something, you will need a lot of money to create your company.
Usually it would be advertising, marketing, agencies like they start doing that, or things like we mentioned usually nowadays they use handicrafts like jewelry or candles or things like more of oriental taste that has like something like, for example, I'm wearing something which is like Arabic writing and it's shawl, so something different and unique.
Zazwyczaj są to firmy zajmujące się reklamą i marketingiem, a także różnego rodzaju drobnym rzemiosłem, jak wyrób biżuterii, świec, ubrań w orientalnym stylu. Dobrym przykładem jest to, co mam na sobie. Na zakończenie postanowiliśmy zapytać, jak goście z tak gorących regionów jak Palestyna i Egipt czują się w wyjątkowo chłodnym tej zimy Rybniku.
I like it because everything's around you. Our hotel in the city, and you can go to mall just 2 minutes walking, and you can go to disco, to shop everywhere, even the university.
Rybnik bardzo lubię. Wszędzie jest tutaj blisko. Dotarcie do centrum, hotelu czy galerii handlowej zabiera niewiele czasu. Sklepy, uniwersytet, wszędzie można dotrzeć w 10 minut.
We're living in city, and in the hotel, and it's just like less than 10 minutes from our hotel to here, and which is I like really the hospitality of the Polish people.
Bardzo też podoba mi się gościnność Polaków. Jesteście wspaniałymi ludźmi i bardzo nam się z przyjaciółmi u was podoba.
Rybnik, it's nice that it's small, so everything is next to each other.
Rybnik to miłe miasto, jest małe i wszystko tu ze sobą sąsiaduje.
The weather to us is very different.
Pogoda jest zupełnie inna niż u nas, szczególnie śnieg.
Yeah, because like snowing and everything. And we just came from Koniakow, <laughs> so it's like more freezing there.
Byliśmy w Koniakowie, ale tam jest dużo chłodniej. Rybnik to miłe miasto, ludzie są naprawdę przyjacielscy.
But it's nice city, people are really friendly.
I hope you can come to Jordan and host you there.
Zapraszamy Was do Jordanii.